Czwarty tom, drugiego października tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Ziemia powinna zespolić się w jedno z niebem w miłości, uwielbieniu i dziękczynieniu Panu. Luiza oddaje to w imieniu całej ziemi, ale jej jedynym pragnieniem jest ukrycie się i zatracenie w Bogu. Dziś rano przyszedł mój ukochany Jezus i przeniósł mnie poza moje ciało pomiędzy ludzi. Któż mógłby opisać zło i okropności, które widziałam? Tak więc cały udręczony powiedział do mnie: Córko moja, jaki smród wydziela ziemia, podczas gdy powinna być zespolona w jedno z niebem. A ponieważ w niebie nie czyni się nic innego, jak tylko się mnie miłuje, wielbi i składa mi dziękczynienie, więc ziemia powinna wchłonąć echo nieba i utworzyć jedno tylko echo. Jednak ziemia stała się nie do zniesienia. Przyjdź więc i zjednocz się z niebem, a w imieniu wszystkich daj mi za nich zadośćuczynienie. W jednej chwili znalazłam się wśród aniołów i świętych. Nie potrafię powiedzieć jak, ale poczułam się zalana tym, co śpiewali i mówili aniołowie i święci. I ja, podobnie jak oni, wykonałam moją część w imieniu całej ziemi. Mój słodki Jezus, zadowolony z tego, powiedział do wszystkich: oto anielska nuta z ziemi. Jakże czuję się uradowany. Gdy to mówił, chciał mi się jakby wynagrodzić i wziął mnie w swoje ramiona, pocałował raz po raz i pokazał mnie całemu dworowi niebiańskiemu jako obiekt swojego najdroższego upodobania. Widząc to, aniołowie powiedzieli: Panie, prosimy Cię, cudownym gestem Twojej wszechmocy pokaż ludziom, co zdziałałeś w tej duszy dla chwały Twojej i dla dobra dusz. Nie trzymaj już więcej w ukryciu skarbów w nią wlanych, bo jeśli sami zobaczą i poczują w innym stworzeniu wszechmoc Twoją, to wtedy może się ona stać przyczyną skruchy dla złych ludzi i większą zachętą dla tych, którzy pragną być dobrzy.
Słysząc to, poczułam, że ogarnia mnie strach i całkowicie unicestwiona do tego stopnia, że zobaczyłam siebie jako małą rybkę, rzuciłam się w serce Jezusa i powiedziałam: Panie, nie chcę niczego innego, jak tylko Ciebie. Chcę jedynie być ukryta w Tobie. Zawsze Cię o to prosiłam i proszę Cię, abyś mi to ponownie zapewnił. Kiedy to powiedziałam, zamknęłam się we wnętrzu Jezusa, jak gdybym pływała w rozległych morzach wnętrza Boga. Jezus zaś powiedział do wszystkich: Czy słyszeliście? Ona nie pragnie niczego poza mną i chce jedynie ukryć się we mnie. To jest jej największą radością. Ja zaś, widząc tak czystą intencję, czuję się bardziej do niej przywiązany. A ponieważ widzę jej niezadowolenie, jeśli cudownym znakiem ukażę ludziom moje dzieło, więc aby jej nie zasmucać, nie spełnię tego, o co mnie prosicie. Aniołowie zdawali się nalegać, ale ja już nikogo nie słuchałam. Nie czyniłam nic innego, jak tylko pływałam w Bogu, aby zrozumieć boskie wnętrze. Ale gdzie tam? Wydawało mi się, że jestem jak małe dziecko, pragnące ścisnąć w swojej małej rączce przedmiot o ogromnych rozmiarach, który mu się wymyka, gdy go chwyta, i ledwie udaje mu się go dotknąć. Nie może więc powiedzieć, ile waży, ani jaką szerokość ma ten przedmiot. Albo wydawało mi się, że jestem jak inne małe dziecko, które, nie znając całej głębi nauki, twierdzi zaniepokojone, że musi w krótkim czasie nauczyć się wszystkiego. Jednak ledwo udaje mu się nauczyć pierwszych liter alfabetu. Tak samo stworzenie może powiedzieć jedynie: dotknąłem go, jest piękny, jest wielki, nie ma dobra, którego by nie posiadał. Jednak jak bardzo jest piękny, jak bardzo jest wielki, ile dóbr posiada, nie potrafię tego powiedzieć. To oznacza, że potrafi powiedzieć o Bogu pierwsze litery alfabetu, zostawiając w tyle całą głębię nauki.
Tak więc, moi najdrożsi bracia, aniołowie i święci, nawet w niebie nie mają możliwości jako stworzenia pełnego zrozumienia swojego Stwórcy. Są jak wiele naczyń wypełnionych Bogiem, które się przelewają, gdy chce się je bardziej napełnić. Sądzę, że wypowiadam wiele niedorzeczności, więc stawiam kropkę.